Siemaneczko, z tej strony Veir i witam was bardzo serdecznie w kolejnej serii z gry Ty, ja i puste słowa. Jest to gra od zespołu Charon. Szczerze mówiąc, przedostatnia gra, jaka została mi do nagrania. Ostatnio bodajże w marcu wyszła kolejna gra, którą też dla was nagram w przyszłości, ale na razie zajmiemy się tą serią. Generalnie po tej serii mam zamiar kontynuować The Boogiemana, w przyszłości jeszcze wznowię Corpse Party, no ale nie ma co tutaj gadać, zacznijmy grę. Więc tak. Ta gra zawiera brutalne i groteskowe zawartości. Tradycyjnie, jak to u Charon. To jest praca fikcji bazowana na prawdziwej historii. Okej, czyli to jest generalnie pierwsza gra od zespołu Charon, gdzie cokolwiek jest bazowane na czymkolwiek. Prezentowane przez Charon. Generalnie Charon to jest zespół bodajże trzech osób. Ostatnio ktoś odszedł z ich zespołu, w sensie umarł, także tutaj z pełnego szacunku dla twórców możecie postawić znicz w komentarzu czy coś. Ach, nawet nie zdałem sobie z tego sprawy. Wydałem lekkie westchnięcie. Już zaczęło padać. Śnieżyć. Około pół roku minęło od tego czasu. Czas ignoruje mnie, kiedy płynie. Łapie mnie w swój prąd i topi mnie. Jestem pewny, że zabiję naszą dwójkę. Ach, ty już nie jesteś z nami dłużej. Czuję lekki smutek, ale wciąż czuję również szczęście. Z jakiegoś powodu nie czuję bólu. Mój umysł jest spokojny. Nie ma zmartwień, nie ma, że tak powiem, niepokoju. Nie ma zamieszania. Czy ja kiedykolwiek byłem smutny, że cię straciłem? Mój umysł jest pusty. Czuję, jakbym stracił kogoś. Pewnego dnia dołączę do ciebie. Jestem pewny, że tam znajdę prawdziwego siebie. Tak myślałem. Nie myślałem, że byłem w błędzie. Powiesz mi, jaka będzie moja przyszłość. Obiecałeś, Shintaro. I po raz kolejny mamy głównego bohatera z końcówką imienia Tarou. Jak zwykle. To jest gra Charon, co nie? Czyli musi być bohater z końcówką Tarou. Generalnie. Dobra. O, króliczek. Oferuję zapisy przez całą nację. Czy chcesz zapisać? Pewnie. Dzięki wielkie, króliczku. To jest króliczek, odmeldowuje się. Okej, cześć. Miłego dnia. Czyli to jest taka typowa visual novelka, bo skoro króliczek jest tutaj, to znaczy, że nawet nie mamy możliwości poruszania się w tej grze. No dobra. Hej.
Dzień dobry, Shintaro. A ty kim jesteś, młoda dziewczyno? Przepraszam za wczoraj. Ty chciałeś tą płytę, prawda? Ale nie ma nic, co mogłabym zrobić. Przestali je produkować. Teraz cena jest naprawdę wysoka. To nie jest coś, co normalni ludzie mogą otrzymać. Ja trochę chciałam tego posłuchać również. Ten facet taki no... Czekaj, co? To jest facet? Przecież to dziewczyna jest. Ma twarz dziewczyny. To na pewno jest dziewczyna. Mój najlepszy przyjaciel. On zawsze wydaje się taki dorosły jak na swój wiek. I jest trochę tajemniczy. Więc Shintaro, ja widzę, że masz krokiety na lunch dzisiaj. To fajnie. Wygląda na to, że twoja mama naprawdę włożyła swoje serce w zrobienie ich. Myślę, że to wspaniale. Ja mam te same stare jedzenie ze sklepiku. Jedzenie kulek ryżowych przez cały ten czas jest trochę już zestarzałe, więc wziąłem trochę chleba dzisiaj. To jest facet, według bohatera. To nie tak, że jestem zazdrosny czy coś. Moja mama po prostu zawsze jest zajęta pracą. Ona nie może nic na to poradzić. Jestem trochę zbyt stary, żeby myśleć egoistycznie. Hm? Chleb z kremem? Nie, to jest chleb yakisoba. Czy nie mówiłem ci? Nie mogę znieść słodkiego jedzenia. Krem i inne słodycze obrzydzają mnie. Zastanawiam się dlaczego. Na zewnątrz on wyglądał jak każdy inny uczeń, ale jego słowa były dalekim płaczem od jego wyglądu. Nie wiem, coś schrzaniłem w tym zdaniu, ale nie wiem, jak to przetłumaczyć szczerze. Myślę, że mogłem lubić właśnie to w nim. Zastanawiam się, jak wiele jeszcze razy będę w stanie zjeść lunch w szkole w ten sposób. Ty tak naprawdę masz tylko kilka lat, żeby być uczniem. Czas naprawdę płynie szybko. To już tak długo, od kiedy cię poznałem. Shintaro, czy pamiętasz? Okej. Wygląda to, że pamiętam. Właśnie przenieśliśmy się w czasie. Yeah, moc gier. Ten chłopak zwrócił moją uwagę. Kolega z klasy, który był zawsze sam. Chłopak. Tak, tak jak ja. Wygląda na to, że on zawsze jadł lunch samemu. Ale przy nim był odtwarzacz CD. Sepia Mimosa. To było przeznaczenie. Myślałem, że byłem ostatnią osobą zostawioną na tym świecie, która wiedziała o Sepii Mimosa. On był taki jak ja. Czułem dużą chęć, żeby porozmawiać z nim. Kurde, dobrze tłumaczę ten odcinek. Mamy opcję zawołaj go oraz opcję zawołaj go, czyli dostaliśmy wybór, który tak naprawdę nie jest wyborem. Jej, kliknijmy Enter. Ciekawe, co się stanie.
Cześć. O co chodzi? Czy my rozmawialiśmy przedtem? Przepraszam, jeśli tak, to nie pamiętam. Więc co za różnica? Ty nie wyglądasz na kogoś, kto mógłby się... z kim mógłbym się dogadać. Czy chcesz czegoś? Ta płyta, bądźmy przyjaciółmi. Drugie to taka opcja z dupy, nie? Pogadajmy o płycie. <laughs> Jesteś zabawną osobą. Zainteresowałaś się w kimś takim jak ja. Ja po prostu siedzę tutaj w zapętlonym czasie. Nic więcej niż zabawa Boga. Kiedy On ci pozwolił zainteresować się mną? Widok na twojej twarzy mówi, że nie masz pojęcia, o czym mówię, ale to w porządku. Ty jesteś intrygujący, tak. Sprawiłeś, że jestem tobą zainteresowany. Zastanawiam się, jak bardzo zmienisz mój świat. Kto się narodzi, chcę się dowiedzieć. Ach, ja wiem. Hej, Shintaro. Zjedzmy lunch razem. Czy podoba ci się ten pomysł? Poproszę jakąś opcję. Nie dostaliśmy opcji. No kurna. A więc poszliśmy z nim zjeść lunch. A teraz nagle jesteśmy w przyszłości znowu. Czy pamiętasz? Znaczy, czy wiedziałeś o tym? My jedliśmy lunch razem każdego dnia od tego czasu. Kto by pomyślał, że ja będę przyjacielem z tobą? Że będziemy przyjaciółmi. Ciężko mi w to uwierzyć samemu. Mam na myśli, ja zawsze byłem sam do tej pory. Ale teraz jestem szczęśliwy. Szczęśliwy, że mam kogoś, z kim mogę porozmawiać o moich zainteresowaniach. O jak słodko. Czy to jest takie ważne? Masz innych przyjaciół, prawda? Jeśli nie ma przyjaciół, to go trochę możemy urazić tym pytaniem. Ale pierwsze też go urazi. Dobra, chodźmy z pierwszą opcją. Wydaje się bezpieczniejsza. <laughs> Ja nie mam innych przyjaciół oprócz ciebie. To nie tak, że ja wolę być sam. To jest bardziej to, że ja unikałem tego, żeby być wśród ludzi. Ten sposób, w jaki jestem teraz, ja nigdy nie jestem w stanie domyśleć, znaczy zauważyć, kiedy ludzie próbują mnie oszukać. Ja zawsze muszę być ostrożny. Więc bycie przyjacielem twoim było czymś, o czym nie myślałem, że jest możliwe. Więc, Shintaro, co ty myślisz? Czy będziesz zawsze tutaj dla mnie jako mój przyjaciel? Opcja? Oczywiście. To zależy. Weźmy oczywiście. Może nas nie zabije, jak w każdej grze od Charon. Rozumiem. Co jeśli wyjdzie na to, że ja chowałem przed tobą sekret. Duży sekret. Tak, naprawdę wielki sekret. Taki, który wysadziłby twój umysł. A ten sekret brzmi, że jestem kobietą.
Załóżmy, że odkryłeś ten sekret. Czy wciąż zawsze myślałbyś o mnie jako swoim przyjacielu? Tak, kocham cię, Akino. <laughs> What? <laughs> Jeśli ktoś z was jest tutaj yaoistą czy yaoistką, możecie pobrać grę i strzelić opcję drugą. Ja biorę opcję pierwszą, soróweczka, co nie? Dobra. <laughs> Haha, jesteś takim żartownisiem. He, mój sekret. Oczywiście, że nie ukrywam niczego. To wszystko było tylko hipotetyczne. Lubimy te same rzeczy, mamy te same zainteresowania, ale on jest mądry. To jest impresja, którą otrzymałem. Jest tutaj, w tym samym miejscu co ja, ale widzi świat całkowicie inaczej niż ja. Ja tylko udaję, że jestem <laughs> martwy, mądry. Czemu chciałem powiedzieć martwy? Wytyfy. <laughs> Wiem to bardzo dobrze. Fakt, że nie mogę być taki jak on, był frustrujący. Ta toksyczność, znaczy ta toksyczna doomed to jest chyba przeklęta. Relacja czuła, znaczy wyglądała, jakby miała się rozerwać, rozpaść. Żeby pomyśleć, że lubiliśmy te same rzeczy, nawet zanim się spotkaliśmy, to by wyglądało jak przeznaczenie. Czasami on wyglądał jak kobieta, bo to jest kurwa kobieta. No spójrz na jego twarz, to przecież jest twarz kobiety, nawet ma włosy jak kobieta i nosi ciuchy jak kobieta. Chyba że to jest mundurek szkolny dla facetów, no to wtedy szanowny znicz dla was. Czasami... A, dobra, już to tłumaczę, sorry. Mimo że on jest facetem. Co? Więc czasami zastanawiam się, jak rzeczy by się potoczyły, gdyby był dziewczyną. Po tym wszystkim byliśmy tak blisko, że moglibyśmy być kochankami. Tutaj jest coś w naszych sercach, co bardzo silnie nas ze sobą łączy. Jej, love story. Okej. Zmieniło się tło. Jej. Wow, patrz, Shintaro. Liście robią się już pomarańczowe. Ach, kolory jesieni. Taki piękny odcień czerwieni. Jesień sprawia, że chcę dziś podróżować. Gdzieś, gdzie... Do miejsca, którego jeszcze nikt nie zna. Hm? Wycieczka do gorących źródeł? Ha! Co ty mówisz? To nie brzmi jak ty. Ale to mógłby być nawet dobry pomysł. Nie poszedłem nigdzie ostatnio. Wiatr stał się trochę spokojniejszy. Hej, wiedziałeś o tym? Jesień jest moim sezonem. Urodziłem się w jesieni. To dlatego zostałem nazwany Akino. To nie jest moje prawdziwe imię, ale ja wciąż lubię je tak czy siak. Mam na myśli, kiedy myślisz o jesieni, myślisz o chłodzie, o samotności. Czy to nie pasuje do mnie perfekcyjnie?
No nie wiem, nie znam cię. Jestem tylko graczem. Tutaj jest ktoś, kogo chcę spotkać. To jest naprawdę tragiczne. Chcę spotkać ich tak, tak bardzo, ale nie mogę. Nie mogę, ponieważ zostałem narodzony jako człowiek. Teraz wszystko, co mogę zrobić, to słyszenie ich śpiewającego głosu. I wciąż ja jestem pewny, że ta osoba nie będzie czekać na mnie. On był zawsze... A, teraz to my mówimy w umyśle chyba. On zawsze patrzył w coś jak inny świat. Mogłem to powiedzieć, że on był fond of me, nie wiem, co to znaczy. Ale on nigdy nie zwracał uwagi na mnie. On nigdy tak naprawdę mnie nie zauważał. Zaraz, to mówi w końcu Akino, czy to mówię ja w umyśle, bo już się pogubiłem. Chyba Akino to mówił, czy tam mówiła. Dobra. Cześć, króliczek.
Oferuję moje zapisy przez całą nację. Czy chcesz zapisać?
<laughs> Dałem mu okropny głos, <laughs> jak dla króliczka. Dobra, zapiszmy. To jest króliczek, odmeldowuje się. Cześć, miłego dnia. O, pociąg. Wspaniale. Znacznie ładniejszy niż polskie PKP. Ech. Mam nadzieję, że nie zapomniałem niczego. Ja jestem pewny, że spakowałem wszystko, czego potrzebuję, więc nie ma co się martwić o to teraz. Shintaro, jak z tobą? Czy nie zapomniałeś swojej szczoteczki do zębów czy czegoś? Wiele gospodyń w starym stylu nie daje takich rzeczy swoim gościom. Pojechaliśmy na wycieczkę razem. Naszym celem były gorące źródła w gospodzie, która ma wspaniały widok na liście jesieni. Tak. Ulubione, znaczy ukochane liście jesieni Akino. Shintaro, co jest nie tak? Masz... Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Chodzi o to, że jego twarz wygląda, jakby się czymś zainteresował. Czy ty nie wiesz o tym, na co patrzę? Haha. Nie martw się, ja nigdzie nie odejdę, zostanę z tobą. Ja wiem. Złóżmy sobie obietnicę. Ok, generalnie tutaj większość tekstu to jest słowa Akino, a my mamy tam bodajże jedną albo dwie linijki swojego myślenia. Złóżmy sobie obietnicę, Shintaro. Nie zostawię cię tak długo, jak ty będziesz uważał, że jestem twoim przyjacielem. Będziesz mnie widział jako przyjaciela. Zostaniemy razem na zawsze. Będziemy dzielić swoje przeznaczenie. Och, jak słodko. Jestem pewny, że to zostało zdecydowane od tamtego czasu. Nasza przyjaźń, nasze połączenie zostało zapieczętowane wtedy. Wszystko, co zrobiliśmy do tej pory, W czasie, kiedy spędziłem go z tobą. Nie wiem, coś pokopałem w tym zdaniu, ale ciężko to było poukładane. Więc, Shintaro, proszę, nie zostawiaj mnie. Żaden problem, mój przyjacielu, mimo że wyglądasz jak kobieta. I czuję jakiegoś plot twista w powietrzu. I tak pewnie zginiemy. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Fajnie. Wow, genialne. Pomieszczenie jest znacznie większe niż myślałem, że będzie. To już jest chwila, od kiedy ja poszedłem gdziekolwiek, więc pójdę na tył i się zrelaksuję. Ty też powinieneś się zrelaksować, Shintaro. Zawsze próbowałeś tak ciężko. Widziałem cię. Aha. Chodźmy popatrzeć na drzewa, no, albo chodźmy do gorących źródeł. Jeśli to jest kobieta, nie będzie chciał iść do gorących źródeł. Nie będzie chciała, ponieważ się dowiemy. Natomiast on lubi lub ona jesień, więc chodźmy popatrzeć na drzewa. O, racja. Poszliśmy całą tę drogę do gospodyni z gorącymi źródłami, więc to było zmarnowanie, gdybyśmy nie poszli do wody. Przecież wybrałem drzewa, ale spasuję. Chcę wziąć gorącą kąpiel później, nie martw się o mnie. Pod sam koniec Akino nie poszedł do gorących źródeł. I to zapieczętowało to. Otworzyło moje podejrzenia. Mieliśmy obiad i trochę sake. Wiedziałem, że Akino nie może znieść alkoholu zbyt dobrze, więc trochę go namówiłem, żeby wypił troszeczkę. Ej, ale ja przecież wybrałem, żeśmy poszli popatrzeć na drzewa. Dlaczego on mówił o gorących źródłach? Czyżby ta postać była tak tępa, że nawet jak wybierzemy opcję B, to on i tak uprze się na opcję A? To było dobre jedzenie. <laughs> Myślę, że mogło być trochę tipsy, nie wiem, o co chodzi. Teraz czuję się śpiący. Shintaro. Ciało Akino było gorące, jego policzki robiły się lekko czerwone. Jego ekspresja była taka jak u dziewczyny. Kiedy Akino się, że tak powiem, nachlał i lekko, że tak powiem, zemdlał. Tak naprawdę nie zemdlał, ale no wiecie. Zdecydowałem się... What? Możemy się na niego rzucić jak pedofile lub gwałciciele, albo go zostawić. Zostawmy go, bo będziemy dobrymi przyjaciółmi, a nie wrzodami, debilami, desperatami. Zdecydowałem się delikatnie przykryć Akino kocem. Dlaczego w ogóle była opcja taka? Tyfy. Się pewnie źle skończy, bo w grach Charon jak nie zrobisz czegoś złego, to wtedy dostajemy bad enda zwykle. Mieliśmy fajną wycieczkę. Nasza przyjaźń dalej była bezpieczna, wciąż Akino zniknęła. Znaczy zniknął. On nie przychodził do szkoły, on nie był w swoim domu. On nie był nigdzie. Idę spotkać Sepię. To wszystko, co on powiedział, zanim uciekł. Czemu? Dlaczego Akino?
Dum, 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 baden, zniknięcie. Świetnie, dostaliśmy baden tylko dlatego, że byliśmy dobrymi kumplami. Świetnie. No dobra, więc mamy już opcję rzucenia się na Akino. Wiem, że to się źle skończy i będzie to źle wyglądało, więc młodszych widzów proszę o zamknięcie oczu i wsłuchanie się w tekst. Dziękuję. Chciałem się upewnić, kim on jest tak naprawdę. Tak blisko jak byliśmy, byłem pewny, że on mi wybaczy za to, że próbowałem sprawdzić troszeczkę informacji, upewnić się. Więc rzuciłem się na niego jak desperat i rozebrałem go jak zboczeniec. O Jezu. To kobieta! Chyba. No. Wow! Co ty robisz? Przestań, przestań. Ja nie jestem dziewczyną. Puść mnie. Puść mnie! Tak jak myślałem, Akino była dziewczyną. Na sali gimnastycznej, w trakcie basenu, on zawsze siadał z boku. Mówił, że to dlatego, że jest słaby oraz że bał się, że zachoruje. Ale tak naprawdę to było dlatego, że on nie chciał, żeby ktokolwiek dowiedział się, że ona jest dziewczyną. Wiedziałem o tym. Wiedziałem, że miałem rację. Znalazłem jakiś flau chowający się głęboko w środku Akino. Nie wiem, coś flau, może chodzi o piersi? Może jakieś to takie inne słowo? Nie wiem. Nie był perfekcyjnym facetem po tym wszystkim. On nawet nie był facetem. Tymczasowo. Czy teraz? Byłem, że tak powiem, wtulony z Akino, czy coś takiego? Nie. Chciałem rozebrać ją i bawić się nią pasjonująco. What the fuck, miałeś sprawdzić jego płeć, a nie go zgwałcić, ty idioto. I teraz zginiemy przez ciebie, bo jesteś debilem i generalnie wszystkie postacie Tarou to kretyni. Dobra. To była miłość. Miłość, która była we mnie przez cały ten czas. Może on nie myśli tak, znaczy ona może nie myśleć tak samo. Czemu się na nią rzucasz? Pustka z patrzenia na twarz Akino. Pustka sprawiona przez czystą iluzję. Pustka w mojej piersi, która została wypełniona teraz. Wierzyłem, że Akino zaakceptuje mnie. Nikt nie mógł wejść w naszą drogę. Nie było możliwości, że to zostanie zatrzymane. Ugh. Czemu? Dlaczego?
Ty.
Nie, dobra, dalej będzie miał męski głos. Męski, ponieważ nie chce mi się dubbingować. Skoro przez całą grę miał głos X, to pozostanie na takim głosie. Dlaczego mnie zostawiłeś? Wszyscy są tacy sami. Mimo że nie wiedziałeś, jak ja się czuję, ty jesteś taki sam jak inni. Wszyscy jesteście kłamcami.
Zasłużyłeś sobie na to, debilu. Czułem coś, co wbiło mi się w tył szyi. Ciepłe krople krwi zaczęły delikatnie płynąć po mojej napę. Nie wiem, co to. I właśnie mi się pop przewrócił. Soróweczka za to. Wierzyłam w ciebie. Chciałam uwierzyć w ciebie. Byłam głupia. Byłam głupia, że wierzyłam w ciebie. Czy nie miałam racji? Znaczy, czy nie mam racji? Akino trzymała coś, co wyglądało jak szkło. Nie, to nie było szkło. To było kawałek uszkodzonej płyty CD. Sepia Mimosa. Moja przytomność powoli odpływała. Ostatnia rzecz, która wpaliła mi się w moje oczy, to Akino... Płacząca Akino. Jej ekspresja była chaotyczna. To była mikstura frustracji, smutku i bólu. Nasza toksyczna, przeklęta relacja doszła do samego końca i rozerwała się na kawałki. Zasłużyłeś sobie na to. Zasłużyłeś sobie na to, bo byłeś debilem. Jak każda postać tarou. Wszystkie postacie tarou są debilami. Bez kitu. Chociaż w sumie w Yanderelli Tarou był nawet normalny, tylko po prostu postacie były psychiczne i musiały go zabić za każdym razem. No ale cóż, takie życie. Jesień była moim sezonem. Kiedykolwiek nadchodziła jesień, ja zawsze byłam szczęśliwa. Po tym wszystkim to jest sezon, w którym się urodziłam. To jest sezon, kiedy urodziłam się jako człowiek. Nie ma potrzeby, by płakać. Sepia. Jestem pewna, że to było moje przeznaczenie. To dlatego, że ty... Znaczy, to dzięki tobie ja się urodziłam. To dlatego, że ty... Nie, to dzięki tobie Mimosa również się urodziła. What? O co tu chodzi? Po prostu sposób, w który oboje kochamy cię, ty kochasz nas tak samo. Każdy, kto nie lubi tego, nie musi patrzeć. Zasłonię ich oczy dla nich. Prawdziwy koniec pomysł. Serio? Czy zawsze w prawdziwym końcu, zakończeniu główny bohater musi okazać się idiotą i zginąć? I musimy mieć smutne zakończenie? What the fuck? Ach, nawet nie zdałam sobie z tego sprawy, kiedy wydałam lekkie westchnięcie. Już zaczęło padać, śnieżyć. Około pół roku minęło od tego czasu. Czas ignoruje mnie, kiedy płynie. Łapie mnie w swój prąd i topi mnie. Jestem pewna, że czas zabije naszą dwójkę. Ach, ty już nie jesteś z nami dłużej. Czuję lekki smutek, ale wciąż czuję również szczęście.
Znaczy nie tyle smutek, co czuję szkodę, o to chodzi. Z jakiegoś powodu nie czuję bólu. Mój umysł jest spokojny. Nie ma zmartwień. Nie ma zaskoczenia? Czy ja kiedykolwiek byłam smutna o to, że cię straciłam? Mój umysł był pusty. Czułam się, jakbym straciła kogoś. Zaraz, czekaj. Co? Najpierw powiedziałem, czy ja w ogóle czułam smutek, że cię straciłam, a teraz było, że czułam smutek, <laughs> że kogoś straciłam. Nie, czułam, jakby kogoś straciła. Dobra, nieważne. Pewnego dnia dołączę do ciebie. Jestem pewna, że tam odnajdę prawdziwą siebie. Tak myślałam. Nie myślałam, że byłam w błędzie. Powiesz mi, jaka będzie moja przyszłość. Obiecałeś, Shintaro. To jest przykre. To już jest w przyszłości, więc dlaczego to wciąż jest w moim sercu? Solitude, nie wiem co znaczy. Jesieni, to wszystko co pozostało. Przypomina mi o tamtych czasach. To było zanim cię poznałam. Wtedy ja już miałam, znaczy ja już byłam chłopakiem. Miałam przyjaciela. Chłopaka przyjaciela, tak jak ciebie. Znaczy tak jak ty. I tak samo jak ty, on nie mógł mnie widzieć jako mężczyznę. Odebrałam mu życie. Teraz on żyje wewnątrz mnie. Ty również będziesz żył w moim umyśle. Do czasu, aż zostanę zabita przez czas. Sepia. Musiałam coś skraść, ale już to otrzymałam. To może brzmieć jak puste słowa, ale kiedy ja byłam człowiekiem, te spokojne dni sprawiły, że byłam naprawdę szczęśliwa. Smutna gra. Smutna gra. Nie zrozumiałem raczej większości z niej, ale jestem pewny, że generalnie ona chciała mieć po prostu prawdziwego przyjaciela, chłopaka, ale każdego, kogo poznała, musiała ubić, ponieważ on odkrył, że jest dziewczyną i prawdopodobnie każdy jej poprzedni przyjaciel po odkryciu prawdy rzucił się na nią jak desperat, pedofil, zboczeniec i ona go wtedy ubiła. I to w sumie wszystko, co zrozumiałem z tej gry. Może ktoś z was jakiś ukryty sens tutaj odkrył albo nawet przeczytał, że tak powiem, w internecie, o co w niej chodziło. Jak chcecie, to podzielcie się w komentarzu jakimś takim, wiecie, konkretnym, grubym komentarzem z fabułą, o co w tym chodziło. W każdym razie to było na tyle z Ty, ja i puste słowa. Jeśli wam się spodobało, to strzelcie łapkę w górę, jeśli nie, to strzelcie łapkę w dół. Jak nie jesteście widzami, a chcecie być, no to zapraszam do subskrypcji kanału, a jak nie, no to nie i to tyle w sumie, nie? Wkrótce będę kontynuował serię z Corpse Party Blood Covered oraz The Boogeyman.
A na razie muszę jeszcze w sumie skończyć Redbook. Także jak skończę Redbook, to wznowię którąś z tamtych dwóch serii. Tak żeby nie było, że Corpse Party i Boogeyman jednocześnie, bo to mnie zniszczy. Corpse Party jest zbyt długie, żeby nagrywać razem z Boogeymanem, bo Boogeyman też jest długi. Generalnie jest jeszcze jedna gra od Charon, którą prawdopodobnie nagram, chociaż słyszałem opinię, że jest całkowicie inna niż reszta gier, więc możliwe, że będzie słabsza. Ale wszystkie gry Charon, że tak powiem, mam do nich sentyment, bo zacząłem swój kanał w sumie na tych grach od niego, właściwie od nich. I tak nagram wszystko i tak. Z sentymentu i z szacunku. Także to by było na tyle. Jeszcze raz życzę wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnych materiałach w przyszłości. Trzymajcie się. Cześć.